Johnny, what do you think?
Co na to powiesz?
It's fresh, man.
Ekstra.
Thanks, I did it myself.
Dzięki, sam to zrobiłem.
Yeah, I can tell.
Widzę.
So what's up, man?
Co się dzieje?
You mean Kathy?
Mówisz o Katy? Mniej więcej.
Something like that.
Whenever I talk about you, she tells me to shut up.
Gdy cię wspominam, każe mi się zamknąć. W mojej szkole to znaczy, że dziewczyna cię lubi.
And in my school, that always means the girl likes you.
Oh, yeah?
She thinks I'm a little leaguer right now.
Myśli, że jestem na zajęciach małej ligi, ale się urwałem, żeby tu przyjść.
But I ditched it to come here. I thought maybe we could go for a ride.
Pomyślałem, że się przejedziemy.
You promised, remember?
Obiecałeś, pamiętasz?
Yeah, but not right now, kid.
Tak, ale nie teraz.
I'm kind of busy, you know what I'm saying?
Jestem zajęty.
Let's go.
Jedziemy.
Yes! <laughs> All right!